To już jest bardzo pozytywny sygnał. Sygnał na to, że tą fabrykę uda się uratować, dlatego że macie odwagę być solidarni i macie odwagę upominać się o swoje prawa. Było już tak w jednym z zakładów u nas w kraju, w fabryce kabli w Ożarowie, gdzie sytuacja była podobna. Też właściciel, wprawdzie nie Słowak, bo Polak, bardzo bogaty właściciel klubu sportowego, wywoził z zakładu maszyny, sprzęt, przewoził do innej firmy. I myśmy tam użyli siły. Solidarność nie używała i nie używa siły. Nie używamy siły wobec innych ludzi i nie robimy nikomu krzywdy. Ale posunęliśmy się po siłę nie wobec ludzi, tylko wobec rzeczy materialnych. Siły użyliśmy, aby tych urządzeń nie wywozić. Ja was zachęcam do tego tutaj. Nie chcę powtarzać, bardzo dużo powiedział Piotr i też rzeczy pozytywnych. Jest nadzieja, żeby ten zakład był uratowany, żebyście wy wreszcie otrzymywali wynagrodzenie, żebyście byli traktowani jak ludzie, jak pracownicy, a nie jak przedmioty. Jest na to nadzieja. Ale to wymaga z waszej strony właśnie też solidarności, odwagi i determinacji w obronie swoich miejsc pracy. Użyjcie siły wobec tych, którzy zechcą wywieźć urządzenia, maszyny, te urządzenia, na których wy możecie pracować. Jest nadzieja, bo fabryka produkuje bardzo dobre rzeczy, wyroby, jest na nich zapotrzebowanie i ja myślę, że jest jasna przyszłość przed waszą firmą. Mówię tak też na podstawie własnych osobistych doświadczeń z W S K Rzeszów. Przyjechaliśmy dzisiaj z regionu rzeszowskiego z dość liczną grupą, a najliczniejszą grupę stanowią koledzy z W S K Rzeszów. Z firmy, w której, jak wiecie, bardzo dobrze się teraz dzieje, firma kwitnie. Ale kiedyś było też tak u nas w W S K Rzeszów. Zwolniono ponad połowę pracowników. Też moja żona została tam zwolniona. Też nie otrzymywaliśmy wynagrodzeń przez wiele miesięcy. Tylko różnica polegała na tym, że to była sytuacja obiektywna z powodu upadłości Związku Sowieckiego, niezapłacenia za towary tam wysłane i myśmy cierpliwie w znoju wynosili tą firmę na prostą. I to się udało, powiodło. Ale też dlatego, że pracownicy byli zorganizowani, byli w solidarności i stanowili zwartą grupę i wspólną reprezentację. Zachęcam Was do drugiej rzeczy. Oprócz determinacji w obronie urządzeń, też miejcie determinację. Ci, którzy jesteście tutaj, nie wiem czy wszyscy, którzy dziś tu pracują, rozmawiajcie z tymi, którzy jeszcze nie stać ich na taką odwagę jak Was.
Aby się zrzeszali, abyście stanowili jedną zwartą grupę i wtedy wygracie. Będzie inny właściciel, inny pracodawca i też ten rejon, tu Przeworska, myślę, że wreszcie będzie miał szansę na rozwój, bo wiemy też dobrze, że praktycznie to jest ostatnie miejsce, duży zakład pracy na tym terenie. Jeśli ten zakład upadnie, to i ten rejon będzie żył niestety w biedzie. Ja deklaruję, że nasz region rzeszowski też to, co mogę w samorządzie, będę czynił, aby wam pomóc, aby ta firma trwała, a jak będzie trzeba, to przyjedziemy też solidarnie bronić waszych urządzeń, maszyn przed wywiezieniem. Szczęść Boże, życzę wam dobrej przyszłości.
Solidarność! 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 Solidarność!